Siemano, z tej strony Mateusz Rakowski. W tym podcaście raz w tygodniu dzielę się z Tobą wiadomościami ze świata mediów społecznościowych. Jest to 5-minutowa piguła informacji. Jeśli chcesz być na bieżąco z newsami ze świata sociali, jesteś marketerem, właścicielem firmy lub po prostu lubisz media społecznościowe, obserwuj. Jako że moja seria związana z newsami ze świata sociali, którą publikuję na LinkedInie, spotkała się z genialnym odbiorem, zdecydowałem, że informacje te będą pojawiać się również w formie podcastu. Głęboko wierzę, że ten format przypadnie Ci do gustu, tym bardziej, że każdy ma swój ulubiony format przyswajania informacji. Tym samym jedziemy z pierwszym wydaniem Social Media w 5 minut. Ponad 95 milionów użytkowników w 4 dni wystartowało nowe medium społecznościowe pod skrzydłami Meta. Threads, przez wielu nazywane kopią Twittera, rozbiło bank użytkowników. Jak napisał Mark Zuckerberg, way beyond our expectations. Niestety Threads nie jest jeszcze dostępne w Polsce, bo są jakieś problemy związane z polityką prywatności w Unii Europejskiej. Natomiast wiem, że wielu marketerów próbuje się dostać do medium innymi drogami i to z powodzeniem. Natomiast ja czekam na oficjalny start tego medium w Polsce. Nowa CEO Twittera wprowadza Tea Time, czyli możliwość bezpośrednich spotkań, aby budować w zespole koleżeńską atmosferę. Jest to stuprocentowa opozycja do zachowań Elona Muska, który od przejęcia medium buduje kulturę strachu i masowych zwolnień. Swoją drogą jestem ciekawy, czy nowa CEO podoła oczekiwaniom Elona Muska, natomiast wiem, że było bardzo dużo głośnych informacji dotyczących tego, że Meta wykupiło dużo pracowników, których właśnie Elon zwolnił i między innymi na podstawie informacji od tych pracowników udało się zbudować Threads. Meta Verified w Polsce. Długo wyczekiwana możliwość wykupienia niebieskiego ptaszka na Instagramie i Facebooku staje się faktem. Za 65 zł nasze e-konto staje się zweryfikowane, mamy możliwość kontaktu z supportem czy dodatkowe naklejki w Stories i Reels. Dla twórców internetowych jest to idealne rozwiązanie, ponieważ utnie w 100% praktyki dotyczące kopiowania treści i kopiowania kont w celu oszustw. Instagram wprowadza sekcję Not Personalized w wyszukiwarce. Jest to miejsce, w którym wyświetlane wyniki wyszukiwania nie będą podyktowane naszymi preferencjami.
LinkedIn testuje sekcję Post Ideas dla Company Page. Narzędzie prawdopodobnie będzie wspierane przez AI. Jaki jest cel? Ma ono ułatwić rozwój stron firmowych i wykluczyć problem, z którym zmaga się wiele firm, to znaczy o czym mam publikować. Jest coraz łatwiej, jednak sugerowane przez AI treści nadal pozostawiają wiele do życzenia. I to tyle na dzisiaj. Wielkie dzięki, że dotarłeś do końca. Wierzę, że te treści przydadzą Ci się w sferze prywatnej bądź zawodowej. Jeśli masz jakiekolwiek sugestie związane z moimi nagrywkami, to daj znać. Kontakt jest w opisie. Możesz znaleźć mnie również na LinkedIn, gdzie publikuję 3 razy w tygodniu i mam już bazę ponad 2000 obserwujących. Jeśli masz jakieś pytania czy problemy związane z socialami, chcesz budować swój biznes lub markę osobistą w przestrzeni mediów społecznościowych, wpadnij do mnie na free konsultacje. Link masz w opisie. Do usłyszenia za tydzień. Piona!